In medio ecclesiae pragnę raz jeszcze wyrazić wdzięczność Duchowi Świętemu za wielki dar Soboru Watykańskiego II, którego wraz z całym Kościołem, a w szczególności z całym episkopatem czuję się dłużnikiem. Jestem przekonany, że długo jeszcze dane będzie nowym pokoleniom czerpać z tych bogactw, jakimi ten Sobór XX wieku nas obdarował. Jako biskup, który uczestniczył w soborowym wydarzeniu od pierwszego do ostatniego dnia, pragnę powierzyć to wielkie dziedzictwo wszystkim, którzy do jego realizacji są i będą w przyszłości powołani. Sam zaś dziękuję wiecznemu pasterzowi za to, że pozwolił mi tej wielkiej sprawie służyć w ciągu wszystkich lat mego pontyfikatu. In medio ecclesiae. Od najmłodszych lat biskupiego powołania właśnie dzięki Soborowi dane mi było doświadczyć braterskiej wspólnoty episkopatu. Jako kapłan archidiecezji krakowskiej doświadczyłem, czym jest braterska wspólnota prezbiterium. Sobór zaś otworzył nowy wymiar tego doświadczenia. Ileż osób winien bym tutaj wymienić? Chyba już większość z nich Pan Bóg powołał do siebie. Tych, którzy jeszcze znajdują się po tej stronie, niech słowa tego testamentu przypomną wszystkich i wszędzie, gdziekolwiek się znajdują. W ciągu 20 z górą lat spełniania Piotrowej posługi in medio ecclesiae doznałem życzliwej i jakże owocnej współpracy wielu księży, kardynałów, arcybiskupów i biskupów, wielu kapłanów, wielu osób zakonnych, braci i sióstr. Wreszcie bardzo wielu osób świeckich, ze środowiska kurialnego, ze strony wikariatu diecezji rzymskiej oraz spoza tych środowisk. Jakże nie ogarnąć wdzięczną pamięcią wszystkich na świecie episkopatów, z którymi spotykałem się w rytmie odwiedzin ad limina apostolorum. Jakże nie pamiętać tylu braci chrześcijan, nie katolików, a rabina Rzymu i tylu innych przedstawicieli religii pozachrześcijańskich, a ilu przedstawicieli świata kultury, nauki, polityki, środków przekazu.
W miarę jak zbliża się kres mego ziemskiego życia, wracam pamięcią do jego początku, do moich rodziców, brata i siostry, której nie znałem, bo zmarła przed moim narodzeniem, do wadowickiej parafii, gdzie zostałem ochrzczony, do tego miasta mojej młodości, do rówieśników, koleżanek i kolegów ze szkoły podstawowej, z gimnazjum, z uniwersytetu, do czasów okupacji, gdy pracowałem jako robotnik, a potem do parafii w Niegowici i krakowskiej Świętego Floriana, do duszpasterstwa akademickiego, do środowiska, do wielu środowisk w Krakowie, w Rzymie, do osób, które Pan mi szczególnie powierzył. Wszystkim pragnę powiedzieć jedno. Bóg wam zapłać. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Anno Domini, 17 marca 2000.